Witam Was serdecznie. Ja z osiedlowej piwnicy. Zobaczę, zostawiłem tutaj złomka i będziemy sobie troszkę jeździć po mieście. To jest koniec moich wakacji w sumie. No i takie ostatnie, jak to powiedzieć, rozjazdówki i pierwsze w, tej, w te wakacje rowerowe przygody. Więc otwieram, sprawdzam, jak wygląda mój złomek. Pogoda jest, nie, nie jest słaba, czyli mamy zapięcie i kurteczkę na deszcz, no bo co chwilę tutaj przypaduje.
Oh, I couldn't say nothing when you told me that I am not around. I couldn't say nothing. If only I made it out of town. Oh, I couldn't say hi, hi, hi for a minute.
Słuchajcie, złomek stał rok tutaj w piwnicy. Powietrze jeszcze jest, no ale nie jest na tyle, żebyśmy mogli jeździć, więc trzeba go pierw napompować i zobaczyć, co mu się stało. Chociaż tu dosyć piwnica jest sucha, więc nie powinienem mieć żadnych problemów. Złomek jest, złomek jest stalowy w całości, więc mogłyby jakieś tutaj rdza wyjść i, i tym podobne rzeczy. No ale pierwsze co, to napompujemy, wystawimy go na dwór. Dzisiaj pogoda taka sobie, więc raczej nie będę się zapuszczał w wiele. Yy, powiem szczerze, planu jako takowego na dzisiejszą... Chodź tu dokładnie. Czekaj, mocno i odbezpieczyć. Planu jako takowego na dzisiejszej wycieczce nie mam, więc tylko sobie pojeżdżę po mieście, zobaczę, jak to moje rodzinne Świecie nad Wisłą się zmieniło. E, chciałbym odwiedzić jeszcze zamek w Świeciu, czy e, od tego czasu e, dorobili się jakiś fajny koszulek. Ostatnio mam trochę świra na temat koszulek, ale to zobaczycie na kanale, jak już naprawdę wrócę do tej chronologii filmowej i będę robił filmy dwa razy w tygodniu. Jeżeli chodzi o pompowanie roweru, to zawsze pamiętajcie, z przodu pompujemy troszkę więcej.
Z rzeczy takich yy, rowerowych, wyprawowych, które zapomniałem, to zapomniałem zabrać kasko.
Więc e, nie mogę zrobić jakiejś wielkiej wyprawy daleko od domu. Raczej będę się e, poruszał po e, terenach, gdzie dużo ludzi jeździ. A to ze względu na bezpieczeństwo, bo jakbym miał się zapuścić w jakąś, w jakiś teren, gdzie e, mniej ludzi przyjeżdża, no to lepiej mieć kask, bo jak już się przewrócisz, no to sobie e, nie zrobisz, e, no kuku. Zawsze mówię, wyjeżdżasz daleko, ubieraj kask. E, co nie znaczy, że jak jeździsz blisko, to jeździ bez kasku. Jeździ cały czas w kasku. Ale czasami, tak jak ja dzisiaj, a bardzo chciałbym się przejechać po moim rodzinnym mieście. No, trzeba czasami pokombinować. Kasku nie będę specjalnie kupował na dwa dni, które chcę spędzić na przejażdżkach rowerowych.
No jak gdzie? Po świeciu. <laughs> Napompowałem rowerek i, je... i jeżdżę.
Świętego Wojciecha ja jestem. Aga napiszę. Właśnie trochę mi rower zmoczyło, ale mnie nie, bo ja się schowałem u, u ciotki, wypiłem kawę, a teraz ruszam dalej na miasto. No i słuchajcie, jak ambitnie myślałem, jak ambitnie myślałem, że będę mógł sobie pojeździć trochę po swoim rodzinnym mieście, tak się okazało, że sobie nie pojeżdżę, bo ciągle pada. Chciałem zrobić jakąś większą trasę, a tu jak zaczęło padać jakąś godzinkę temu, tak pada non stop. Niestety nic nie wyjdzie z wypraw i wycieczek w okolicy mojego miejsca zamieszkania. Tym smutnym akcentem będę się z wami żegnał i zapraszam do kolejnych.
Ja nawet dobrze gdzieś lubię Takie gówno leży. To ja mnie nie denerwuje. Tak naprawdę nie interesuje.